Cześć, nazywam się Agata Skomar i jesteśmy dzisiaj w Akwarium Gdyńskim. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić zwierzęta, które całe życie poruszają się bokiem i mają 10 nóg, czyli zaliczamy je do 10 nóg. Jeśli zgadłeś, że to krab, to bardzo dobrze, bo to o nich będzie dzisiejszy odcinek. Wszystkie kraby, tak jak powiedziałam, mają 10 nóg, z tym, że uwaga, 4 pary to odnóża kroczne. Jedna para, czyli piąta, została przekształcona w odnóża chwytne i w ten sposób mamy, że tak powiem, szczypce. No dobrze, ale w kogo w takim razie możemy spotkać w Morzu Bałtyckim? W Bałtyku możemy spotkać 3 gatunki krabów. Pierwszy z nich to
krab brzegowy.
I jest to nasz gatunek rodzimy. Szerokość jego pancerza to około 6 cm. I można pomyśleć sobie, że nie za dużo. Jednak uwaga, jego krewniak, który przybył do nas z Ameryki Północnej, krabik amerykański, jego szerokość pancerza to zaledwie 2 cm, więc znacznie mniej. Natomiast największy krab, którego spotkamy w Morzu Bałtyckim, to krab wełnistoszczypcy, który przybył do nas aż z Chin. Te kraby, jak sobie spojrzymy na swoich odnóżach chwytnych, czyli na szczypcach, posiadają taką specyficzną narośl, dzięki której jesteśmy je od razu w stanie odróżnić od pozostałych gatunków. Jednak gdyby takiego kraba wełnistoszczypcego udało Wam się spotkać, na przykład wyrzuconego na brzeg plaży, to jesteście w stanie odróżnić, czy patrzycie na samca, czy na samicę. Tutaj mam dzisiaj suszone kraby i uwaga, tutaj właśnie jeszcze można zwrócić uwagę, było widać na zdjęciu, ale tutaj nawet u takich zasuszonych krabów widzimy dalej widoczną tą narośl. No dobrze, tutaj mamy stronę grzbietową kraba, więc musimy sobie odwrócić go na stronę brzuszną i patrzymy sobie na jego brzuch. Jeśli tak jak tutaj ta część jest taka dosyć wąska, to mamy do czynienia z samcem. I uwaga, dla porównania mamy tutaj samicę i widzimy, że Tutaj ta część jest bardzo szeroka, zajmuje tutaj całą powierzchnię tej strony brzusznej. Więc z łatwością jesteśmy w stanie odróżnić, czy patrzymy na samca, czy właśnie na samiczkę. I jeszcze skąd właśnie u samicy jest taka o wiele większa ta płytka, ponieważ jakby pod nią krab wełnistoszczypcy ukrywa jajeczka. Gdyby ktoś się w ogóle zastanawiał, skąd krab z Chin i z Ameryki Północnej znalazł się w Morzu Bałtyckim, to odpowiedź jest w sumie dosyć prosta. Przybyły do nas wraz z wodami balastowymi różnych statków i tak odnalazły sobie dom również w morzach tutaj w Europie. W takim razie życzę Wam napotkania wielu żywych takich krabów, żebyście mogli sobie poobserwować, jak one zachowują się pod wodą. Dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję, że do zobaczenia.